Rybnik to blisko 140-tysięczne śląskie miasto. Jednak w tym wypadku śląskie to synonim pracowitości, otwartości na drugiego człowieka, troski o środowisko naturalne, infrastrukturę oraz dbałość o poziom życia mieszkańców. Taki jest właśnie współczesny Rybnik. To kiedyś typowo górnicze miasto zmienia swój wizerunek, stając się nowoczesną aglomeracją, stwarzającą mieszkańcom warunki do życia, nauki, pracy i wypoczynku. Rybnik jest miastem przyjaznym mieszkańcom, ale także inwestorom. Na przestrzeni ostatnich lat powstało wiele nowych miejsc pracy, pojawiły się nowoczesne centra handlowe oraz zakłady. W ostatnich latach postawiono na rozbudowę i modernizację infrastruktury. Za sprawą znaczących środków z Unii Europejskiej w mieście powstała licząca blisko 600 km nowoczesna sieć kanalizacyjna. Przy okazji modernizuje i odtwarza się drogi w dzielnicach. Mimo wielu pozytywnych zmian sporo pozostaje do zrobienia. Najważniejszym zadaniem jest poprawa układu komunikacyjnego. Infrastruktura drogowa przegrywa z dynamicznym rozwojem motoryzacji, ale dzięki skuteczności w pozyskiwaniu środków zewnętrznych na ten cel sytuacja ulega wyraźnej poprawie. Rybnik jest pionierem w zakresie wdrażania wielu nowatorskich, niespotykanych nigdzie indziej rozwiązań. Na terenie dawnego szpitala przy ulicy Rudzkiej powstał zespół szkół wyższych składający się z Politechniki Śląskiej, Uniwersytetu Śląskiego oraz Akademii Ekonomicznej. Miasto jest zatem liczącym się na Śląsku ośrodkiem akademickim, w którym kształci się blisko 5000 studentów. Warto przypomnieć, że Rybnik był jednym z pierwszych miast, w którym wprowadzono elektroniczny bilet miejski, tak zwaną e-kartę, dzięki której wyeliminowano tradycyjne bilety papierowe, zastępując je biletem elektronicznym. Rybnik jest bardzo zielonym miastem. Tradycja zobowiązuje. W czasach burmistrza Webera w pierwszej połowie XX wieku miasto zajęło drugie miejsce po Poznaniu jako najbardziej zielone miasto w Polsce. Dzisiaj takich rankingów czy współzawodnictwa już nikt nie przeprowadza, jednak zamiłowanie do estetyki przestrzeni publicznej, zadbanych skwerów i parków jest w Rybniku na porządku dziennym. Od wielu lat z dużym powodzeniem w mieście organizuje się konkurs o ładniejszy Rybnik. Rybnik słynie w kraju nie tylko z dużej ilości rond, w tym wypadku skrzyżowań z ruchem okrężnym, ale także z bogatych tradycji muzycznych. Lidia Grychtołówna, Piotr Paleczny, Adam Makowicz czy Henryk Mikołaj Górecki to znane w kraju i na świecie nazwiska związane ze szkołą muzyczną imienia braci Karola i Antoniego Szafranków. Staraniem władz miasta zmodernizowano budynek po dawnym szpitalu, przeznaczając go na miejsce, w którym kontynuuje się edukację artystyczną dzieci i młodzieży. Kiedyś tutaj przychodzili na świat mali rybniczanie, dzisiaj młodzi artyści szlifują w tym budynku swoje umiejętności.
Rybnik stwarza mieszkańcom oraz przyjezdnym znakomite warunki do rekreacji. Ścieżki rowerowe, sale gimnastyczne, boiska sportowe ze sztuczną nawierzchnią, kryte pływalnie to tylko skromny wycinek z bazy sportowo-rekreacyjnej. W tym względzie miasto jest otwarte na inwestorów, ma w swojej ofercie interesujące tereny inwestycyjne czekające na niebanalne zagospodarowanie. Rybnik na gospodarczej mapie kraju nie jest miastem anonimowym. Miasto zajmuje od wielu lat czołowe miejsca w różnorodnych rankingach. Ma na swoim koncie szereg nagród i prestiżowych wyróżnień. Nie chodzi jednak o bicie rekordów, a raczej o taki sposób zarządzania miastem, który gwarantuje jego zrównoważony rozwój. Rybnik jest także liderem w zakresie umiejętności pozyskiwania i wykorzystywania środków zewnętrznych, w tym tych z Unii Europejskiej. Od wielu lat w mieście realizowanych jest szereg projektów finansowanych ze środków unijnych, ukierunkowanych tak na infrastrukturę, jak i kulturę czy edukację. Jesteśmy ważnym członkiem europejskiej rodziny. Serdeczność i otwartość na innych w połączeniu z prawdziwą polską gościnnością zaowocowała na przestrzeni ostatnich lat licznymi kontaktami międzynarodowymi. Posiadamy wielu zagranicznych przyjaciół, z którymi od lat łączą nas więzi przyjaźni. Nasze działania na rzecz szeroko pojętej integracji europejskiej zostały zauważone. Po dyplomie europejskim w roku 2003 i fladze honorowej w roku następnym Rybnik dołączył również do grona miast wyróżnionych tablicą honorową Rady Europy. Warto dodać, że Rybnik, będący przykładem dobrze zarządzanej społeczności, jako jedno z 5 europejskich miast wziął udział w realizacji programu tzw. żywych praktyk w ramach światowej kampanii prowadzonej przez ONZ. Uczestniczył również już po raz drugi w Europejskim Kongresie Ekonomicznym. Wszystko to świadczy o niezwykłym zaangażowaniu oraz ogromnej pasji do działania mieszkańców Rybnika, którzy pragną przekuć je w sukces. Rybnik to po prostu miasto z ikrą.